Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z mapy Dwa bloki losowy drop autorstwa Zeti. Jeżeli nie wiecie, że... Czekaj, jeżeli w tej mapie, jeżeli roz, po zniszczeniu niektórych bloków, oprócz tego, że je dostajemy, to, to dostajemy też inny losowy item. Przykładem jest na przykład ziemia. Po co mi witherowy szkielet i shulker? Komparator i świnie. Tylko czekaj, sprawdzę, po jakich jeszcze bloków oprócz ziemi to jeszcze dropi. Więc tak się dzieje nie tylko jak zniszczymy ziemię czy blok trawy, ale tak samo jak zniszczymy bruk lub kamień. Łupkowe, kafelkowe schody. Oby jej stąd nie strącił. No, spadłem! Ale na szczęście mam keep inventory. Idę. Idę spać. Spać. No, no niestety muszę ją strącić, ale też sam spadłem. Martwy koralowiec mózgowaty. Policha mi to! Beczka. Więc kolejna rzecz, do magan- z której mogę magaz- do magazynowania, magazynowania przedmiotów.
Niestety na razie to chowam, bo niestety nie mam kilofa, więc ja mam to czym wydobyć. Kurczak. Kompa... Policha mi tutaj komparatory. Ko- po co mi też Coco Beans? Lama, po co mi też lama and lava? Więc, więc teraz rozwalamy. Po, no, więc dobra, tutaj schowam tego, tą kulę szlamu. Tutaj sobie odłożę też płyty muzyczne. Policha mi tu pryzmaryn. I policha mi tutaj spadł koliść. Policha mi tu wagonik na, napędz, napędzany węglem. Ocelot też spadł. Niebieski beton. Uwaga. Ziemniak. Tutaj odłożę sobie tutaj to, to jedzenie. Wilk mi też się nie, nie przyda za bardzo. Hmm. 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 Więc dobra, dalej rozwalamy. Hmm. Teraz ziemia. Okej. No może nowe schody. Tylko pod policha mi tutaj sztandar. Wyrzucam go do próżni. No i teraz kolejne. Błotne, ceglane schody. I ziemniak.
Nie. Przynajmniej będę trochę bezpieczniejszy jak wsadzę. Poliła mi tu uschnięty krzak. Nie mam go chyba praktycznie na czym postawić. Ty łupek mam. Ale ciekawe czy... Okej, więc tutaj stawiam łupek. Okej, więc... Mm. Po co mi czaszka widerowego szkieleta? Niebieska terakota. Polerowane flintowe ceglane schody. Wykrawana dynia. Po wykrawaną dynię wyrzucę. Bo jej nie będę używał do budowy. Czarne szkło. Martwy wachlarz kolorowcowego tego policha. I sadzonka świerku. Płyt, po co mi płytka naciskowa? I bia biała szyba. Okej, więc kolejny. Okej, więc purpurowe schody i biały beton. Purpurowe schody. <laughs> Okej. Okay. Niebieska szyba. Tylko policha mi to. Niebieska szyba i jasnozielona szyba. Okej.
No i czekajcie, tutaj. Ym, więc uwaga, co teraz będzie? Pulpit! Tylko nie wiem, czy będę miał tutaj jakiegoś osadnika. Jakby mogło, trafiłyby, trafiły mi się szmaragdy. O, tutaj mam rudę szmaragdu. Tylko musi mi się trafić kilo, żebym mógł ją wydobyć. Musi być co, co najmniej, chyba co najmniej kamienny. Policha mi tu orbiel ze świecącym atramentem. O! Ale złote jabłko może mi się przydać. Tylko policha mi też te świece. Woskowany blok miedzi. Czyli nie, be-, czyli nie będzie się utleniał. Szkarłatna płyta. Co to jest? Po co mi vindicator? Ech. Ha. Więc sztabka miedzi i surowy królik. Spawn. Spał. Po co mi spawner? Policha mi tutaj spawner. Okej. Policha mi tutaj spawner, więc go rozwalam. Nawet piszę sobie. Okej, chociaż dobra, nie. Teraz okej, więc... Mag... Po co mi magmołas?
I zrespił się jeszcze z piglinem zombie. Błona fantoma mi po co, skoro i tak mikstura powolnego opadania raczej mi się nie przyda, bo a nawet nie mam statywu alchemicznego. A mikstura powolnego opadania to chyba jedyne zastosowanie błony fantoma. Z arbuz. Więc chowam tutaj arbuza. Fajerwerk. Błękitna szyba. Kładę się spać. Tylko sprawdzę, ile nagrywamy już. trzynaście minut, to lecimy dalej. Ceglana płyta. Ociosane szkarłatne strzępki. Ociosany tropikalny pień. Więc ociosane szkarłatne strzępki. Tutaj ceglana płyta. A tutaj ociosany tropikalny pień. Kro, e, po co, po co miałbym tkać wzory na sztandarach? A ja i tak to postawię tutaj. Znaczy, łuk. O, sztabka nederytu. Coś bardzo O P, tylko nie mam nic dia-, ale, ale nie mam stołu kowalskiego, więc nie mogę ulepszyć mojej łopaty, a tylko to mam diamentowe. Na... Ciemno dem... Po co mi łódka? Chociaż dobra, ta łódka może mi się przydać, bo ma... Bo jest w niej skrzynia. Kolejne łóżko. Ta łódka może jednak mi się przydać. Dużo...
Ta łódka może mi się jednak przydać, bo ma skrzynię. Tylko nie wiem, co z niej... Tylko czekaj, mam wodę, więc z tego cementu mogę zrobić beton, ale niestety go niczym nie wydobędę. Hmm. Okej, no. Okej, więc... Czekaj. Niebieska glazurowana terakota, ty, no nie jest wizerunek creepera. Ta łódka, no może mi się przydać z racji, że ma skrzynię. Tylko potrzebuję ją czymś ogrodzić. A do tego potrzebuję też więcej miejsca. Po, po co mi żółw? Znaczy... No kurczę! Okej. Zwala. Zamszony bruk. Endstone. Chociaż stół kowalski, tylko nie wiem, czy mam stół kowalski, ale nie wiem, czy jest sens ulepszać moją łopatę. Chociaż dobra. Nie wiem, czy jest sens ulepszyć moją łopatę. O, kolejne miejsce do magazynowania. Super. Ale policha mi tutaj widerowa róża. I barwniki też mi się nie przydadzą, ale to zrobiłem tak po prostu. Więc okej. Mięso, co z... Królicza skóra.
Z kim grasz sam?
Okej, więc tutaj policha mi koralowiec. O! Dia, o, dia, dia, kolejne diamenty. I mam złotą łopatę. Czekaj, tego nie... To walam do Voida. Fioletowy sztandar. Jakaś zapisana książka. Błędny tag książki. Mam już piorunochron, więc po co miałbym robić kolejny? A nie wiem, co mogę, co mogę z tego skraftować. Po co mi śpiewa? Kolejny raz niebieski beton. A jaki... Policha mi tutaj name tag. Policha mi też tutaj żaba. Okej, więc tutaj na... Więc spaczony przycisk. Po co mi to? Okej. Mm, no to teraz... Czekaj. To jest słupkowy ceglany murek. Nasiona arbuza. Ty już mi zaczynają się napakuje. Ocelota jako taką mógłbym zespawnować, chociaż raczej tutaj się creepery nie, nie będą spawnować. Tak. Bo niby koty i oceloty w Minecrafcie odstraszają creepery. Hmm. Hmm, więc, da, da, więc dalej tak, więc ziemia. Kolejna beczka. Więc kolejne, to znaczy, że kolejna rzecz, w której będę mógł magazynować swoje rzeczy. Pryzmarynowa ceglana płyta.
Utwardzone błoto. Po co? Po co mi blok redstone'a? Kolejne miejsce do magazynowania, bo kolejny shulker box. No i okej, więc kolejna rolka, więc snop siana. To już wystarczająco jest. Zielony cement. Tylko policha mi zielony cement, bo ten blok, ten blok oddziałuje grawitacja. Oddech smoka! Wow! Oddech smoka. Tylko ile nagrywamy? dwadzieścia trzy minuty. Czyli, czyli ten film za chwilę dobiegnie końca. No, no na pewno tylko ta łódka może mi się jedynie przydać dlatego, że ma skrzynię w środku. Hmm. No, no i to by było na tyle w tym odcinku. Koniec, cześć.